Hej, jak wytropić dziki rój? Trafiłem na film Toma Seeley, w którym pokazane było, jak on tropi dzikie roje. No to siada sobie na ryczce w, na łonie natury i wyciąga syrop cukrowy po to, żeby pszczoły przyleciały. No i kiedy już te pszczoły przylecą do niego, a właściwie nie do niego, tylko do syropu, to on bierze pędzel, farbę i maluje te pszczoły. No i co jemu to daje, że pomaluje te pszczoły, przecież one zaraz odlecą. A nawet jeśli przyleciałyby ich towarzyszki, no to one już będą niepomalowane. No, kiedy te pszczoły przylatują, to on mierzy czas, kiedy one wrócą. I wiedząc, ile pszczole zajęła trasa tam do barci i z powrotem, wie, w jakiej mniej więcej odległości jest ta barć. No i wtedy łatwiej mu odnaleźć, bo wie, czy się ma oddalić o pół kilometra, o dwieście metrów i tak dalej. Natomiast nadal nie wie, w którym kierunku. Nie, no wie, w którym kierunku, bo widzi, w którą stronę pszczoła odlatuje, a pszczoła leci jak najkrótszą drogą do swojego domu. No i czy my możemy jakoś wykorzystać tę wiedzę? No, z jednej strony to może być jako ciekawostka, z drugiej strony jeśli byśmy się pokusili, żeby sprawdzić, czy mamy jakieś dzikie pszczoły na swoim pasieczysku, to też możemy trochę podmalować tych pszczół i zobaczyć, czy wracają do naszych uli, czy nie. Możemy to fajnie wykorzystać w sytuacji, w której widzimy rabunki. Jeśli podmalujemy taką pszczołę, to widzimy, czy wraca do naszych uli, czy może zupełnie gdzieś indziej. A jeśli byśmy się jeszcze zgadali z kumplem i on by ci zaczął opowiadać, że <laughs> słuchaj, ktoś mi pszczoły pomalował, to już w ogóle będziesz wiedzieć, skąd są pszczoły, które rabują akurat na twojej pasiece. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia. Hej!